Cześć, jestem Krzysiek, a to są dzisiejsze nowinki. Zapraszam. Czas na wielki finał Big Mouth The Final Season. Premiera dwudziestego trzeciego maja. O wstrząsającej tragedii na plaży, którą trzeba wyjaśnić. The Survivors. Premiera szóstego czerwca. Są zasady, a zasad się nie łamie. Mercy for None. Premiera również szóstego czerwca. Co czeka graczy gier rozgrywanych dla uciechy bogaczy? Squid Game sezon trzeci. Premiera dwudziestego siódmego czerwca. Dziękuję wam za uwagę i zapraszam was już teraz na Krzysiek Poleca. Na razie.